Co on ma w dłoni? Kastet jakiś. Czemu oni się biją? Bo go zaszedłem od tyłu w kiblu? Wielkie mi rzeczy. Well.
Mati jest super, G dwa jest czaderskie, Insta w opisie.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz, dzisiaj jesteśmy w Paint the Town Red i moi drodzy, to jest impreza m, taka dla mnie, na moją cześć, może nie tyle na moją cześć, co yy, impreza taka, jak to się nazywa? Przywitaniowa, o! Nie, nie to słowo. Przywitalna, powitalna, powitalna, to jest to słowo. I zobaczcie, ktoś już się zeszczał u mnie na chacie, nie jestem z tego powodu zadowolony. W sensie, to nie jest mój dom, bo to jest powitalna, więc ja wracam z odległych e, krajów typu Afganistan. I to jest wujek Romek, to jest Marcin, Łukasz, yy, to jest Grzesiek, yy, a co jest? Ciebie nie kojarzę, ty jesteś chyba nowy, tak? Chyba tak, dobra. Tu jest y, oczywiście Janek i patrzcie na to. Opcji, mam nadzieję, że nikt nie, się nie obrazi. I tutaj cała impreza, już się wszyscy bawią, jest Aneta, jest Łukasz, drugi, ten się zeszczał, dobra, to on jest tym winowajcą, okej. E, tylko problem jest taki, że ja wiem, że moi przyjaciele nie byli do końca tacy mili. Zrobili mi tutaj, o, super imprezę, ale tak naprawdę za moimi plecami sprawili, że ja do tego Afganistanu w ogóle musiałem jechać. Ja tam nie chciałem być, a oni mnie do tego zmusili, więc czas na małą tutaj e, zemstę. Co nie, Łukasz? To był Łukasz? Mam nadzieję. Ty, ale czemu to jest takie głośne? Dobra, najmocniej przepraszam, ale... Jezu! To jest szklanka mocy jakaś. Kop, kop, kop. Dobra, okej, okej, okej. Nie wiem czemu ten, ta gra była taka głośna, w ogóle mi wywaliło całego O B S-a poza skalę. Odejdź. Żaden z was na łóżko nie wejdzie. Odejdź, odejdź. Dobra, ty żyjesz? Wyglądasz, jakbyś żył, ale ja wyglądam, jakbym cię nie trafił. Oj! Odłóż to krzesło! Bartek, dzięki. Okej, okej. Nie ma tutaj chyba fajnej żadnej brońki. Więc pójdźmy dalej. Idźmy stąd. O, tutaj coś jest. Szklanka. Mm. W ogóle problem jest taki, że wiecie, ja tutaj chciałem zrobić taki John Wick troszkę, że rozwaliłbym każdego, a z jakiegoś powodu oni mieli między sobą też jakieś tutaj e, niesnaski, nie? Bo ja tylko miałem ich nawalać, a oni się tutaj wszyscy naparzają. To jest troszkę szokujące. Nie wiem, skąd ich jest w ogóle, ja tylu ludzi nie znam. Ja nawet tylu ludzi na Facebooku nie mam. E, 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 coś tu jest, coś tu jest. Grzebień! Grzebień! Dobra, grzebień mocy. Było coś takiego, ja kiedyś coś takiego powiedziałem. Grzebień mocy? Było coś takiego w starych od... Jezu, Nagus! Nie, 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 nie. Siema. Oddawaj katanę. Oj, nie, nie, nie! Nie, nie, nie! Jak on mnie walnie, to jest po grze.
Muszę jakoś stąd uciec. Tylko nagle... Ej, nie spodziewałem się, że to będzie naprawdę po grze, jak on mnie walnie. Okej, jeszcze raz w takim razie. Już bez zbędnego tutaj powitania i bez zbędnego opowiadania o tych ludziach. Znajdźmy pokój, w którym... Jezu, ile ich tutaj jest? Co to za ogromne mieszkanie? Co on ma w dłoni? Kastet jakiś. Czemu oni się biją? Bo go zaszedłem od tyłu w kiblu? Wielkie mi rzeczy. Well. Może być problem z wejściem z powrotem do środka, nie uważacie? Łazienka. Jezu, przepraszam pana, ale dlaczego pan korzysta z toalety nago zupełnie? Przecież nawet nie ma sensu. Dobra, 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 tutaj jest jakiś pokój z bronią, okej. Pokój z bronią, mój ulubiony typ pokoju. Pyk, pyk, walimy ich na łeb, wszystkim co idzie. Dawaj, walimy się, ja się nawet nie blokuję. No dawaj, dawaj, dawaj. Kopa, kopa chcesz? Może przejdę tutaj i będę skakał im tak po mordach. Nawalał tymi krzesłami. W tego rzucę. Oj, uspokój się, uspokój się. Dobra, to jest sporo rzeczy do rzucania. Czemu to przez niego przeleciało? Dobra, a jakbym wziął to? Jakbym wziął to, jakbym skoczył tutaj na górę? Nie, oj, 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 uspokój się. On nie masz jednej ręki, gościu. Bez ręki może być ciężko. Okej, jakiś tutaj dziwny pokój. Jest tam grzebień, ale ja do takich malutkich pokoików nie chcę wchodzić. Bo tutaj nie ma żadnych broni. O, jest coś, jest coś, jest coś. Miecz! Koks. Dobra, oni na szczęście są słabi. Na szczęście są słabi. Miecz jest dobry. Shockwave Freddy, okej, okej. A co tutaj jest? Odejdź, gdzie masz twarz? O, o, odejdź. Odejdź, dawaj mi to krzesło i was łupię na łeb nim. Dobra, nikt na razie do mnie nie przychodzi, więc jeszcze się upewnię, że oni... O! Ale zajebiście wleciał w ten kran. Jest tutaj coś? Słuchawka prysznicowa, a poza tym nic. A tu? Nie, tutaj coś musi być, coś tutaj musi być. Co za głupi pokój. Oddawaj mi ten tasak. I kto mnie tutaj bije? No jak ty nie żyjesz? Jezus Maria, chłopiec nieśmiertelny. Aż tak ci się chciało żyć? No nie, no dawaj tasak, gościu. Dobra, trzyma tasak, więc go klepię po mordzie. Dawaj, dawaj tasak, okej, mamy tasak. Jakiś pokój tutaj. Mydło, nie fajnie. A tutaj? Jest bosu, dobra. Nie no, bosu! Bosu, bosu, proszę odejdź. Jeżeli mnie znów walnie tą kataną, to może być problem.
O, walnął tego kumpla. Słuchawka prysznicowa. Jezus Maria, co tutaj się dzieje? Dobra, zadanie jest proste. Rzucać w bossa. A nie no, odejdź, gostek. Musimy pomidorami, jabłkami, pomarańczami, wszystkim rzucać. Tak długo, aż oni nie, nie, nie umrą. Jakby mnie tym trafił, to chyba bym nie, nie żył. Nic tu nie ma, żadnej broni, żadna broń. Szklanka? Czemu nie dadzą tutaj jakiegoś miecza? No nie wiem, ktoś jest... Je, czekajcie, był jeden pokój, był jeden pokój. Tylko gdzie on był? I tam... Co to za garaż nawet jest? O, i tutaj jest jakaś broń. Taka słaba, ale jest. A tutaj? Dobra, są, są, są okej, okej. No i to jest na hita! Co za auto dziwne. Na multipla jest ładniejsza. A nie, wiecie co? Y, shield? I jazda. Pyk, pyk, pyk. Piła, piła, dobra. Brońka. Bronimy się, bronimy się. Mamy, mamy, mamy to! Baseball. A tutaj co jest w tym pokoju? Nic nie ma, okej, pokój zamknięty. Pokój typu zamknięty. Dobra. Pyk, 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 pyk. Baseballem na łeb. Baseballem nie patyczkujemy się, ale skończyła się już broń. Hmm. Szklanka? Dobra, jest piła, trafiła gdzieś tutaj. Może pozbędę się tego gościa w tym czasie? On nie wygląda, jakby był słaby, a jednak był totalnie beznadziejny. Tutaj nic nie ma. Okej. Czyli teraz musimy się pozbyć po, po kolei tych ludzi. We, wezmę kaset, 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 jest. I walimy na łeb. Ktoś tu żyje? Nie. Gdzie jest ten? Oj! Tam jest. Fuck. Czekajcie, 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 czekajcie. O, o. Coś tutaj, coś tutaj. Dobra, mam jeszcze to. Płetwę. Hmm. Czy się skończyła płetwa? Dobra, dobra. I jest baseball pod spodem był. Ukryty. Musimy kataniarza tutaj yy, się pozbyć. Ale on jest twardy. Niestety. No i straciłem broń po raz kolejny. Dlaczego nie bijesz kata... Ała! Dobra, wychodzę stąd, wychodzę stąd. Broń? O, już, dobra. Czyżby to był moment? Dobra, to jest moment.
Strzelamy. Czemu to tak długo trwa? Czy kataniarz też? Dobra, kataniarz. Musisz zginąć. Jezu, troszkę to polepszyli. To wcześniej takie fajne nie było. Dobra, kataniarz z... zmarł. Ja tam nie widzę nikogo. Dobra, mamy katanę. To jest najważniejsze. Ty żyjesz? Chyba nie. Okej, gdzie się wszyscy podzieli? Przed chwilą tutaj był taki, taka impreza. A teraz się jakoś tych ludzi zmniejszyła ilość. Oby ta katana wytrzymała na więcej hitów niż na przykład... Yy, co to było? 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 Ktoś tutaj jeszcze żyje? A tutaj jest impreza, co nie mówicie? Ej! Bez takich! Jezu, jakby mnie walnął, to bym umarł. Okej, ośmiu zostało. O, o! Odejdź. Odejdź. Szklanką? Dobra. Umarł. Siedmiu. Siedmiu gościa. Siedmiu typa. Broń? Siekiera tutaj. Dobra, to nie jest siekiera. Myślałem, że to siekiera. E, e. Tam są już jakieś bitki. W tym pokoju? Czy tu, tutaj wszyscy się bawią? Najlepsze. Sześciu. Dobra, gościu. Chodźcie. Chodź tutaj też. Nie! Ten żyje? Już nie. A ty? Dobra. Wyłączę berserka. Mogę wyłączyć? No jak to wy żyjecie? On tutaj miał broń. Taki nożyk. Dobra, dwóch zostało. Dwóch. Jeden spał, pamiętam. Tędy wszedłem. Jest tu kto? Halo? Dwóch jakichś imprezowiczów. Już siku mi się chce. Dobra, jest tutaj czarnobrody się myje. I tutaj gdzieś spał jeden jeszcze? Dobra, muszę sklepać czarnobrodego, walę mu tutaj kosę pod żebro. Ty, brodę aż zgubiłeś, ogoliłem go. Ogolony. A! Nie mogę teraz się, nie wiem, przegrać. Ty! Opamiętaj się! O Jezus Maria. <laughs> Jak mu się w czoło wbił garnek. Ty, tutaj ktoś żyje? Ta ręka? Ty, nie wiem, gdzie jest ostatni. Dobra, na spokojnie, do każdego pokoiku wejdziemy. Ty, no nie widzę gościa, może po drugiej stronie chałupy. Czemu ta głowa podskoczyła?
Nie no, ale po drugiej stronie chałupy gdzie niby? Tu? Tutaj są drzwi, ale nie no, tutaj nic nie ma. Halo, gdzie jesteś, ostatni kolego? Mam dla ciebie specjalny prezent! A jak on się zbugował tak samo jak ja i biega po suficie? Co to? Mikrofon? Tu śpi! Dobrze mówiłem, że tutaj jeden spał. Okej, Jezu. Ale jakoś kompletnie mi mrygnął przed oczami. Mamy to. Jako że ten level był dosyć długi, na tym dzisiaj skończymy i dzięki wielkie, że byliście i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, pa pa.